Siemano, witajcie, z tej strony Max, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie robili specjalne miejsce dla naszego ulubionego Allaja, którego sprowadziłem. Tutaj jest w domku. O, tu, tu, tu. Alaj. Alaj. Sekundę. Ojeju, jest. Ojeju, jesteś. Jesteś. A, zerwał się z liny. Fajnie. I teraz... Ech, nie ma liny. Fajnie. Siema, słodziaku. Siema. Ale jesteś słodki. No co? No co? O ty słodziaku. Oj. No co, no co, no co? Co u ciebie? Słodki jesteś. No tak, jesteś słodziakiem. Tak. O. What? Ale to odbiera? What? Uj. Tego nie wiedziałem. Nie, ty nie wychodzisz. Dobra, no to trzeba zrobić miejsce dla naszego słodziaka. A jak będzie trzeba zrobić miejsce dla naszego słodziaka, to trzeba oczywiście pójść po najważniejsze rzeczy. Więc tak, ja bym zrobił taką klatkę jakby. Co tego będę potrzebował? Nie. O, jest. Ej, dwie smyczki. I po drewno jeszcze trzeba pójść. To będzie tu. Mam już trochę tego, bo jego klatkę ja zebrałem. To jest 7 przerobimy. Dobra, niech będzie 6. Dobra, coś jeszcze. Trochę patyków.
No nie wiem, może jeszcze trochę tego drewna. Trochę tego. Może troszkę tego. Jeszcze na pewno 100 mnie o. Uj, diamentową zbroję dla konia. Ona jest subcio, bo ją znalazłem w piramidzie. Ło. I nie. To. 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 Coś jeszcze. No dobra, na razie nie, ale wiem, co jeszcze będzie mi potrzebne. Na pewno mój nedertowy mieczor. Nie. Nie. Chwilę. Gdzie ja to mam? Ja to mam w rzeczach pewnie od TNT? Piach? Nie, TNT nie. Proch też nie. Prochu zresztą dużo zbierałem. Nie. A, tu mam. O. Tego i trochę. I jeszcze to. Dobra. Tyle to mi powinno wystarczyć. To tu jest nasz Muniu Puniu. Dobra, lecimy z moim najlepszym normalnym mieczorem. Ostrość 5, zniszczalność 3, zaklęty ogień 2, grabież 3, naprawa. Jeszcze nie wiem, co tylko jeszcze zrobić. Tylko gdzie by naszego Alaja zrobić? I w ogóle ciekawe, jak on by mógł się nazywać. Alalaj, alalaj, alalaj. Gdzie ciebie moglibyśmy zrobić? W sumie najlepiej to by było chyba tu. Tylko że jest trochę tutaj taka niewygodna sprawa. No nie, tutaj jest za mało miejsca. Gdzie by było tak odpowiednio? Siema, Stevcio. No siema, siema.
Co się patrzysz? Co się patrzysz tym swoim nochalem? Łódźka! Do widzenia! Ho, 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 ho. Została wyjaśniona. I gdzie by dla ciebie tutaj, Allaj, zrobić jakieś miejsce? No nie tu. Tu też nie. No gdzieś blisko mojego domku, taką klatkę, tylko żeby mi z tej klatki aby nie uciekał, ale żeby też była blisko. Gdzie by ją wybudować? No fajnie to byłoby tu ją wybudować, tylko że tutaj jest to drzewo. Albo? Już wiem. Certi, to ciebie domek tu nie będzie. Ciebie, no niestety tu już nie będzie. Ale to nie znaczy, że jeden villager, który tutaj zamieszka, albo zamieszkałby, nie będzie miałby tutaj domku. Nie, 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 o nie, nie, nie. Tutaj będzie domek villagera. A dokładnie nie tu, a gdzieś indziej. Aha, tylko dobra, na szybę ja nie mam miejsca. Dobra, to się nic nie dzieje, jak się jedną szybę. No dobra, dwie się zmarnuje. I tak możemy sobie zrobić dużo więcej. Okej, siup, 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 siup. I tak aż tego dużo dirciola nie będę zabierał. Bo i tak go będę musiał rozkopywać, bo i tak go będę chyba musiał spod spodu tam rozkopywać, bo będę potrzebował na te miejsce na mechanizm, bo chcę zrobić mechanizm taki, jakby to określić, ja chcę taki mechanizm zrobić, że to będzie taki mechanizm na dźwignię, taki, że tak powiem, dźwigniowy. Jak to jakkolwiek dziwnie brzmi. Dobra, ale drzwi trzeba zamknąć. Dobra, idziemy spać. Ja nie chcę wychodzić z łóżka, nie. Znaczono punkt odrodzenia, no pewnie, że tak. Ale teraz tak. Na pewno my gdzieś zginiemy z taką zbroją. To moglibyśmy jeszcze zginąć bez broni. Z łukiem? No nie wydaje mi się. Z tym mieczem? No może. Z tą tarczą nie ma szans. I bo jesteśmy teraz mega. Wystarczy, że tylko tu i pyk, pyk. Ktoś nas bije. Pump, pump.
Albo napinamy łuk i kogoś strzelamy, a później tylko tarcza i znowu i zium. Albo tak, pum, pum, pum. A jak jeszcze będziemy mieli do tego buty, to łopanie. <gasps> Siema Snifcio. Siema, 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 siema. I dobra. Nie mam, no z chęcią posadzę tą roślinkę. Ale to dopiero za chwilę, ale najpierw to ja cię nakarmię. Tak, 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 mój Śniwcio, tak, kto kocha tatusia? Kto kocha tatusia? No pewnie, że Śniwcio. Ale się słodziak, szkoda, że na to nie można jeździć. Na takim czymś jeździć. Ojej, jakby coś takiego mogło być. To by było perfekto. Ale jesteś taki normalnie słodziak, no jesteś taki słodziak, no, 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 tak, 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 ty mój słodziaku. Ale dobra, nie przejmujmy się na razie tym, ty słodziaczku. Zróbmy mu taką, Allajowi naszemu taką troszeczkę większą, że tak powiem, klatkę. I tak. Bo ona będzie zrobiona, że tu będzie, jakby to powiedzieć, to będzie coś takiego trochę podobnego jak w tamtym klatce, tylko przy murach, to są te, wiecie, no jak to się nazywało, te, a to jeszcze tego nie potrzebuję, na razie tego też, o, na pewno tego, crafting to sobie wezmę. Dobra, i teraz tak to i tu trzeba i teraz tak. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. I teraz jak wykorzystać te czarne? Załóżmy, że one będą tak z tyłu o tu, o na tych narożnikach o tak. O, no i tak by mogło to w sumie trochę być. Dobra, i tutaj będą to jakby takie kraty. Takie jakby. Okej. O, siup. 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 Załóżmy, że one będą miały poziom, dwa poziomy. I teraz jeszcze trzeba hop, hop. I jakby to tutaj zrobić tu.
I hop. I teraz tylko hop, hop, hop. I tu hop, hop, hop. I wiem, że to wygląda jak klatka, bo to ma być jakby klatka. Ale wiem, no troszkę przyciemnawy i wiem, pasowałoby jeszcze jedno piętro. Ale to się później zrobi. Na razie to trzeba zrobić tak. Tu hop, hop, tu hop, hop. I on będzie miał takie tutaj wyjście. Tylko ja bym już od razu tutaj dał lepki tłok. O. Chyba nie, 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 nie. Co ja robię? Co ja robię? Co? Wiem, że tego się nie powinno, bo to tu ma być. Aha, bo to ma być <laughs> jeszcze jedno. I teraz on będzie tutaj włączony. On będzie tu, a blok będzie tu, tak. Siema owca, spadła mi u ty. No ty owczu jedna. Idź gdzie indziej mi podkradać trawę, albo w ogóle weź stąd spadaj. No. I tu będzie wysunięty blok. I teraz jak ten mechanizm pociągnąć? To muszę zejść na dół, to potrzebuję, to potrzebuję i to potrzebuję. A no i na pewno w 100% będę potrzebował jeszcze przecież pochodni na stówę. No dobra. Dobra, no bo to będzie tu, to tutaj trzeba już będzie zrobić taką jakby przestrzeń na to. I teraz robimy to tak, tu dajemy to, tu. Nie, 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 nie. To ma być nad tym. Ach, czy potrzebuję zniszczyć jeszcze jeden blok. I oczywiście, że ten też. Dobra, i teraz to dajemy to tu.
Albo nie, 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 nie. I teraz dajmy, że to będzie tu. Jakby gdzie się teraz bym wykopał? A, dobra, to tu nie. Ale gdyby... Gdyby zamiast tego tu zrobić by to tak, by... Okej, żeby to byłoby tu na przykład. A! Oczywiście, że będzie to dobrze zrobione. No pewnie, że to będzie perfekcyjnie zrobione. Tylko że o jeden blok wyżej. Chwilę, nie. Tak, to musi być o tak. Aha, bo ja tutaj mam mieć to drewno, dobra. Dobra, i to będzie pociągało ze sobą bloczek tu. Aha, dobra, ja wiem, co jest nie tak. Dobra, już rozumiem. Ja już to rozumiem. Tylko czy redstone tak może zrobić? <gasps> Może. Redstone tak może. On zawsze może wszystko.
I tu byłby Allay uwięziony i o tak, jakby to dać tak, to jak zwykle nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi w redstone. Dun, dun, dun. Dobra, muszę się chyba dowiedzieć, jak to zrobić. Bo jakby ja... Serio? Jeszcze... O ty! O ty! O ty! Spadła mi stąd. Nie. Nie żal mi was. Dobra, idę się kimać. No nie, już 20 minut, a ja nadal nie wiem, jak to zrobić. Ja nadal nie wiem, jak to zrobić. Co ja mam tu robić? Halo? Ludziska. My friendo, o co tu chodzi? My friendo, pobendo. Jak to zrobić? Ja się zastanawiam. Co tu mam uczynić, żeby to zrobić? Bo ja nie wiem. Albo dobra, po co się w to wszystko bawić? Po co się w to wszystko bawić, my friend? Ja to zrobię sobie po odcinku, a przynajmniej spróbuję się tego dowiedzieć. Jakby to tu zrobić? Okej. I teraz, żeby to było takie estetyczne. Okej. Siup, siup. Okej. I pop. I pump. I bum, i bum. Dobra. Żebyś miał ładny daszek. No może nie będziesz miał ładnego dachu. To będzie brzydki daszek.
Wiem, wiem, to jest brzydki dach. Ale na razie taki musi być. A nad redstone'em się zastanowię. Jakby i dach, że taki musi być. No na razie tutaj jakby jest takie brzydkie. Ale ja to zaraz pójdę sobie uzupełnić. Teraz my jeszcze tylko pójdziemy tutaj po parę bloczków drewna i to pouzupełnimy i wtedy będę miał gotową klatkę dla Allaja. A przynajmniej prawie gotową. Bo jeszcze mu dam coś tam porozmaite. I co ja potrzebowałem? A, nie tego. Dobra, 9 powinno wystarczyć. Czy coś jeszcze wziąć? A, bo ja jeszcze znalazłem podejrzaną potrawkę we wraku statku. Zobaczmy, co ona mi zrobi. O! O! Oh my god! A, to jest ściemnienie. Jezu, jak horror. Wow. To jest takie trochę jak w horrorach. Nagle czuję, nic nie widzi, nagle ci jakiś potwór wyskakuje na twarz, ja bym tego nie chciał. Wiecie, jakby to był jeszcze Ender Dragon, to jeszcze, no dobra. Enderman, ale by to było coś dziwnego, to... Dobra, to robimy czy teraz... Siup, siup. Oh my god. Oh my god. No i mamy. No i mamy prawie. No bo jeszcze właśnie tak tutaj potrzeba, że tak powiem, takich wieżyczek. A ja chyba nawet wiem, jak to zrobić. O, ja już wiem, jak to zrobić. Albo dobra, może ten jednak mój pomysł nie będzie aż tak dobry. O. Dobra, niech to takie będzie, jak gdybym tutaj dał tak. Nie. Źle to wygląda.
Albo ja wiem, co ja mu zrobię. Ja wiem, to będzie może i nawet jeszcze lepsze. Dobra, jeszcze tylko tutaj tak hop, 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 hop. No i ma się tutaj jak to złączyć, ale na to nieważne, nie patrzymy i tak będzie to zmieniany. W przypadku przynajmniej tam przodu. Jeśli chodzi o przód, to na stówę będzie zmieniany. Bo jeśli ja mam zrobić... O, już nawet wiem, co jeszcze tutaj dorobię. Skoro tam coś takiego jest, to niech tutaj też będzie taka... O, coś takiego, taki płoteczek. Czy to dobrze wygląda? Czy ta klatka dobrze wygląda? Nie. Czy to jest fajne? Nie. Czy będzie tutaj się Allajowi podobało na stówę? Nie. Dobra, to na pewno trzeba będzie poprawić. A na razie, drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Ja jeszcze tutaj spróbuję zrobić jakieś redstone'owe rzeczy, choć nie mam zielonego pojęcia, jak ja to zrobię. I w dzisiejszym odcinku to by było na tyle i trzymajcie się, niech Paper Marslandia trwa na wieki.